Profesor Paweł Kowal, zapowiadany szef Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, pełnomocnik rządu do spraw odbudowy Ukrainy, poseł Koalicji Obywatelskiej. Panie profesorze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Donald Tusk mówił we Lwowie o wielkiej grze, o przyszłość Ukrainy, Polski i Europy i że, tu cytat, musimy zrobić wszystko, aby te końcowe warunki przyszłych negocjacji i rozmów były jak najlepsze z punktu widzenia bezpieczeństwa Ukrainy i całego kontynentu europejskiego. Moje pierwsze pytanie do pana, jakie warunki tego pokoju są pożądane z punktu widzenia polskiej racji stanu, a jakie nie?
Najgorsza rzecz, jaka mogłaby się zdarzyć. Opowiem pani tak, jak ostatnio rozmawiałem o tym na przykład z politykami amerykańskimi. Po pierwsze, uznanie prawne rewizjonizmu. To znaczy, gdyby wspólnota międzynarodowa zdecydowała się albo próbowała cisnąć na Ukrainę, żeby uznać prawnie zmiany granic dokonane siłą. To właściwie wprost już wtedy dotyczy ryzyk dla Polski. Ja na to patrzę, już to tłumaczyłem też wielu politykom na Zachodzie ostatnio. W tej sferze parlamentarnej staram się być najbardziej jak możliwe to aktywny i mówię im, jeśli to zrobicie, macie następną wojnę.
To od razu dopytuję.
Czyli my...
Prawo to jedna rzecz i uznanie, a druga rzecz to jest stan faktyczny. Chyba taką sytuację mamy, jeżeli chodzi o Krym i Donbas.
I myślę, no mamy takich sytuacji kilka w przestrzeni postsowieckiej.
Nikt nie uznał tego, tak, jeżeli chodzi o państwa demokratyczne.
Taką sytuację mamy też z Naddniestrzem, taką sytuację de facto w jakimś stopniu mamy też w Gruzji w kilku miejscach. Taka sytuacja dotyczyła Górskiego Karabachu. W ogóle Rosja imperialna jest wyspecjalizowana w tworzeniu takiej sytuacji, ale Zachód w związku z tym powinien się wyspecjalizować, żeby tego od strony prawnej nie uznawać. To znaczy stan rzeczy z 1991 roku po rozpadzie Sowietów powinien być utrzymany. Czyli pierwsze, nie uznawać ruskiego rewizjonizmu. Drugie, nie dawać czasu Rosjanom na dozbrojenie się. To znaczy, jeżeli jakakolwiek decyzja dotyczyłaby przerwania gorącej wojny, bo to o tym mówimy tak naprawdę. Ludzie mówią o pokoju, ale ja lubię tę formułę Urszuli von der Leyen, która mówi, w żadnym języku europejskim pokój nie znaczy kapitulacja. I pokój też nie znaczy negocjacje o przerwanie wojny. Ja myślę, że słowo pokój najlepiej sobie w języku zarezerwować dla faktycznego pokoju, który oznacza też stan prawny.
Zawieszenie broni.
Ale zawieszenie broni, rozejm, czyli przerwanie tej gorącej fazy, no muszą być utrzymane wtedy sankcje i używanie rosyjskich asetów. Jeżeli ktoś by się zdecydował to zrobić, ale także zdjąć sankcje z ruskich, no to oni się po prostu dozbroją, bo my dzisiaj...
Będzie kolejny pakiet sankcji na Rosję podczas prezydencji polskiej?
Nie siedzę w tym głęboko, mam nadzieję, że tak, ponieważ nasza polityka jest taka, żeby... Znaczy nie znam szczegółów, natomiast nasza polityka jest polityką sankcji i nie tylko nakładania kolejnych pakietów sankcji, tylko z sankcjami jest jeszcze taki aspekcik, że trzeba pilnować, żeby stare nie były omijane. Bo sankcje zawsze mają to do siebie, że ktoś sobie znajdzie inną...
Ale są omijane.
Tak.
I tak jest zawsze, nie ma się co tym frustrować, ale widać, że sankcje bolą jednak, bo Rosjanie strasznie zabiegają, to ja to słyszę wszędzie, żeby zdjąć przy okazji sankcje. Zdjęcie sankcji to jest jeszcze napędzanie rosyjskiego przemysłu zbrojeniowego, który będzie musiał się gdzieś ulać. No i to znowu widzimy, że raczej w kierunku Europy. Także jeżeli byśmy zdejmowali teraz sankcje jako Zachód, to znaczy, że szykujemy na siebie sami bat. No i myślę, że trzeci warunek, który pozornie tylko dotyczy Ukrainy, a tak naprawdę dotyczy każdego, znaczy wszystkim, którzy gdzieś tam w jakiejkolwiek ważnej stolicy na Zachodzie, nie wiem, Madrycie, wymieniam takie, które są mało aktywne, żeby nikogo nie wskazywać, czy w Rzymie, oni aktywni, ale nie chcą tak bardzo współdecydować. Ale jest parę dawnych stolic dużych, imperialnych krajów, które myślą, usiądziemy przy stoliku, ustalimy. Te czasy się trochę skończyły, po prostu dlatego, że społeczeństwa są dzisiaj bardzo aktywne. Nie da się zrobić nic przeciwko społeczeństwu. I nie da się zrobić nic przeciwko ukraińskiemu społeczeństwu. Czyli każde rozwiązanie musi mieć akceptację w ukraińskim społeczeństwie i to jest możliwe także. Natomiast jeżeli będziemy stwarzać precedensy, że przy jakimś okrągłym stoliczku, czy to w Berlinie, czy w Waszyngtonie, czy gdzieś, spotka się 4-5 osób i one powiedzą, a będzie tak albo będzie śmak, to sobie potem nie poradzimy.
Spotka się Berlin, Paryż, Londyn, Waszyngton, tak?
Czyli ja uważam, że te trzy warunki, nie uznawać rewizjonizmu, nie dawać Putinowi czasu na dozbrojenie się i zawsze pytać zainteresowanych, mieć pewność, że każde rozwiązanie oni akceptują.
Czy scenariusz taki? Ukraina oddaje to, co Rosja zajęła. Nie uznajemy tego oczywiście, ale taki jest stan faktyczny. Rosjanie tam siedzą i się urządzają. A Ukraina dostaje jakieś gwarancje, mówię to słowo w cudzysłowie.
Przechodzimy do tematu gwarancji.
Tak, ale bez członkostwa w NATO albo nie w jakiejś wyobrażalnej perspektywie, bo teraz słyszymy, że no może za 20 lat. To nie jest żadna perspektywa, prawda?
To, co było kluczem wizyty premiera Donalda Tuska na Ukrainie i spotkania we Lwowie, to było przyjęcie zasady, że rozmowa o tym, jak będzie wyglądała sytuacja po przerwaniu działań wojennych, czyli jakimś rozejmie, oczywiście ma sens, natomiast najważniejsza jest rozmowa, co się dzieje teraz. Dlatego, że teraz mamy wzmożenie wojny ze strony Rosji, nie dlatego, że Rosja stała się chwilowo silniejsza, czy Ukraina słabsza, tylko Rosja rzuciła wszystkie swoje siły po to, żeby jeszcze kawałek dojechać Ukrainy. Czyli zdobyć na przykład jeszcze dodatkowe 10, 20, 30 kilometrów w głąb państwa ukraińskiego, bo oni liczą na to, że rozmowy będą klatka stop od momentu, kiedy zostaną przerwane gorące działania wojenne. Więc trzeba się skupić na tym, żeby dzisiaj Ukraina otrzymywała pomoc, by była silniejsza w negocjacjach, bo w naszym interesie nie leży słaba Ukraina w negocjacjach z Rosją. Po prostu jakoś jest tak trudno wielu politykom Także u nas, jak obserwuję na przykład dyskusję, kiedy obserwuję dyskusję w mediach społecznościowych, patrzeć na ten konflikt z punktu widzenia polskiej racji stanu to bardzo, bardzo pomaga, bo bardzo tak nasza wizja nagle staje się bardzo klarowna tego, co jest dobre, co złe. Czyli rozmawiamy o tym, jak teraz wesprzeć Ukrainę, po to, żeby ta rozmowa o warunkach przerwania gorących działań wojennych, jeśli taka się w ogóle odbędzie.
No właśnie, to jest pytanie, czy się odbędzie, bo takie informacje nieoficjalne, medialne pojawiły się po tej rozmowie Macrona z Trumpem przy okazji otwarcia odbudowanej katedry Notre Dame, że Waszyngton pod wodzą administracji Trumpa będzie zdeterminowany, żeby tę sprawę zakończyć w 2025 roku.
Ale to tutaj sprawa jest jasna i oczywista. Trump wskazał osoby, które będą tym się zajmowały. Będzie to na przykład Rubio jako sekretarz stanu, Waltz jako Narodowa Rada Bezpieczeństwa, jako sekretarz Rady Bezpieczeństwa. Będzie to generał Kellogg. My wiemy, kto to jest. Ja na przykład znam osobiście dwie z tych osób, więc możemy też to jakoś ocenić.
I co pan mniema albo nie mniema na temat tych osób?
Raczej to oznacza, że Putin dostanie jakąś propozycję i ta propozycja nie będzie łatwa dla Putina. To nie są osoby, które są gotowe robić przysługi Putinowi. Przeciwnie.
To dobrze.
To dobrze, to dobrze. Więc to, że Putin otrzyma jakąś propozycję, to jest jedno, ale drugie, czy Putin ją przyjmie. Szczególnie, że celem Putina jest zdobycie kolejnych złóż jakichś na Ukrainie.
A czy Putin chce zawieszenia broni? Jak pan myśli?
On ma teraz taką fazę, że przegrał w Syrii, przegrał w Mołdawii.
Ma problem z Afryką w związku z Syrią,
W Mołdawii się szykuje do rewanżu podczas wyborów parlamentarnych. Rzucił się na Gruzję, bo widać, że tam jest duży wpływ i złapał za gardło rząd gruziński, zmusił do akcji, która będzie bardzo trudna już, żeby z niej wyjść dla obecnego rządu gruzińskiego, jak sądzę. Zaczął cisnąć bardzo na Kazachstan. Byłem 2 tygodnie temu w Kazachstanie. Dużo było spotkań i oficjalnych, i takich, jak ja lubię, czyli eksperckich, kuluarowych. Widzę, że jest duże ciśnienie na to państwo także. Szczególnie w sferze językowej, ale sfera językowa jest bardzo niebezpieczna, bo to jest taki typowy ruch Putina, czyli wmówić, że gdzieś jest język rosyjski dominujący i Rosjanie, a potem domagać się <laughs> praw w tym względzie.
ale czytamy to jako ofensywę, czyli dowód siły w pewnych miejscach, czy czytamy to jako zbyt wiele frontów pootwieranych?
To znaczy dużo frontów, reakcja na porażkę, ale reakcja na porażkę może być brutalna. To nie jest, to na pewno tu nie mamy do czynienia z dowodem siły, ale Akurat ja nigdy nie byłem zaczadzony siłą rosyjską, to znaczy nie uważam, że Rosjanie mogą wszystko. Rosjanie coś mogą, czegoś nie mogą. I to jest takie przekonanie, że Putin czuł się bardzo pewny na froncie walki z Ukrainą i został ograny w Syrii i przegrał w Mołdawii. No i teraz jest reakcja.
To teraz zapytam pana o te siły pokojowe dla Ukrainy, które ponoć proponował prezydent Macron premierowi Tuskowi. To miałby być taki 40-tysięczny kontyngent składający się z żołnierzy polskich, francuskich i brytyjskich. Donald Tusk mówi tak: ci, którzy dzisiaj mówią o tym, że są gotowi wysłać swoje wojska, aby gwarantować warunki tego pokoju, przyszłego pokoju oczywiście, jeżeli do niego dojdzie, muszą przemyśleć bardzo dokładnie definicję takiej misji.
Nie wiem, czy premier Tusk mówił bezpośrednio do prezydenta Macrona, czy bardziej ogólnie. Ja to skomentuję bardziej ogólnie. To jest właśnie ta sytuacja, kiedy zanadto rozmawiamy o tym, co będzie w przyszłości, nawet krótkiej, czyli za 3 miesiące, a za mało teraz. Teraz trzeba wesprzeć Ukrainę, a potem się zastanawiać, jak utrzymać ten pokój. Kluczem są gwarancje bezpieczeństwa, tak jak pani powiedziała. Dobrze, że do tego wracamy, bo nie skończyliśmy wcześniej tego akurat wątku, gdzieś nam to uciekło. Jedyne gwarancje bezpieczeństwa, które widzę, to perspektywa wejścia do NATO i gwarancje bezpieczeństwa NATO, ale nie puste gwarancje. Ukraińcy mają złe doświadczenie z pustymi gwarancjami. Budapeszt 94, a później porozumienia mińskie 14. I potem 15, tam 3 razy się spotykano, o ile pamiętam. To nie działało w przypadku Ukrainy. Gwarancje bezpieczeństwa nie mogą być tylko deklaracją polityczną, powinny mieć charakter prawno-międzynarodowy.
A czy to w ogóle możliwe jest?
Wtedy też nie są na 100%, <clears throat> nie, ale jedyne możliwe...
Ukraina, a właściwie ta jej część, która Kijowowi zostaje.
Znowu, jako parlamentarzysta mogę powiedzieć więcej. Nie ma dzisiaj innych gwarancji bezpieczeństwa niż natowskie. Wszystkie inne są mniej lub bardziej papierowe.
Jeżeli Ukraina nie otrzyma tych gwarancji natowskich, to oznacza, że mamy zamrożony konflikt na 2-3 lata, a potem Rosja robi trzecie podejście.
A gwarancje
Po 14, po 22, na przykład 27 albo 28.
Na szczęście jest jeszcze opatrzność, to znaczy może się zdarzyć tak, że Putin umrze na przykład, bo mogą być jeszcze inne scenariusze.
A reżim zostanie.
A tak, ale to już co innego. Natomiast faktycznie scenariusz, który pani przedstawia, uważam za najbardziej prawdopodobny i najbardziej niebezpieczny. Mówię dla porządku, bo rozważamy scenariusze. Mogą być też inne. Nie? Może być pandemia, może być meteoryt. W polityce nie należy się tak fiksować na jeden scenariusz, ale faktycznie my musimy bronić się, żeby ten scenariusz, który uważam za najbardziej prawdopodobny, przedstawiony przez panią, się nie sprawdził. To znaczy, że ktoś ogłasza jako sukces przerwanie gorącej fazy wojny, zdejmuje na przykład sankcje z Rosji za to, że ona nie strzela, Rosja się jeszcze dozbraja, dozbraja, technologicznie wzmacnia, a potem już nie ma co zrobić. Dlatego, że jest też limit budowania takiego potencjału gospodarki wojennej. Bo to, mówiąc na proste wyrazy, ta gospodarka jest specyficzna, bo się produkuje, a potem strzela i nic z tego nie ma. Czyli że pakuje się pieniądze, to się nakręca, znaczy nakręca się przemysł.
Mhm. Znaczy trudne jest też wyhamowanie gospodarki wojennej.
I dlatego potem nie można jej wyhamować, prawda? Bo jeżeli, nie wiem, tak mówiąc całkiem na wprost, wyprodukuje pani pralkę, no to ta pralka tam pierze, może służyć jako część innego biznesu.
Mhm.
Jak pani wyprodukuje pocisk, no tego pani wystrzeli. I ja troszeczkę mówię bardzo wprost, ale chcę pokazać, jaka jest słabość gospodarki nastawionej na wojnę. Czyli potem trzeba coraz więcej produkować, dlatego że to, co zostało produkowane, w gruncie rzeczy nie przynosi żadnego, nie wiem, dochodu, czy nie nakręca gospodarki.
To jeszcze na koniec jedna ważna rzecz, bo chcę zapytać o udział Polski w odbudowie Ukrainy już po wojnie. Ja wiem, że powinniśmy być tu i teraz, a nie w przyszłości.
A nie, w tej sprawie akurat powinniśmy mieć plan.
Dobrze, to Onet cytuje swoich rozmówców, którzy nieoficjalnie wyraźnie wskazują, że nie mają już żadnych złudzeń, że do Polski trafią te najbardziej atrakcyjne kontrakty i przypominają tę konferencję z grudnia 22 roku, kiedy była Ukraina dzielona na zasadzie, kto którą część odbuduje i która przyznawała Polsce odbudowę Donbasu, a jak już dziś wiemy, to ten Donbas zostanie pewnie pod kontrolą Federacji Rosyjskiej, jeżeli do jakiegoś pokoju dojdzie.
Nie, ta akurat sprawa z Donbasem jest dawno nieaktualna. Pewnie nam została minuta albo dwie, więc mogę się umówić na ten program albo inny, gdzie powiem o odbudowie.
5 sekund dokładnie.
Z Onetu nikt mnie nie pytał, więc nie wiem, jakich rozmówców akurat. No, nie wiem, którzy autorzy, bo w Onecie są też różni autorzy. Tak nie jest. To znaczy, to nie są prawdziwe informacje. Chętnie udzielę prawdziwych, bo jest ich bardzo dużo.
No to jakie są te prawdziwe informacje?
No tak na gorąco to, co teraz robimy, no to jest program wsparcia finansowego, w którym biorą udział polskie firmy. Jest złożony wniosek 2 tygodnie temu na 800 milionów euro przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Nie wiem, czy to w ogóle jest tam wspomniane w tym artykule. Jest ogromny projekt. Duży fundusz przygotowało Ministerstwo Funduszy Regionalnych dla firm wspierających odbudowę Ukrainy z terenu Polski.
Czyli Polska będzie miała swój udział.
Wie pani, główny problem polega na tym, że na razie firmy się tak wcale nie garną. Część tak, ale ja ciągle przecież apeluję w każdym wywiadzie i teraz u pani też. Potrzebujemy więcej wniosków. Więc ten artykuł, nie wiem, nie znam całego, odnoszę się tylko do tego, co pani przeczytała.
Pan jest też tam cytowany, ale jako ten jedyny przekonany, że właśnie będzie dobrze.
Ale nikt mnie nie pytał do tego artykułu. To nie wiem, co oni tam cytują.
Może słuchali pańskich publicznych wypowiedzi, takich jak ta, która przed chwilą padła.
No tak, ale to trzeba... To no może, to trzeba przyjść i pogadać, dlatego że akurat nie mam poczucia, żeby Polska była chociaż jeden kroczek za naszymi partnerami zachodnimi, jeśli chodzi o przygotowanie i za tym stoją twarde fakty.
Profesor Paweł Kowal, szef Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, pełnomocnik rządu do spraw odbudowy Ukrainy i poseł Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo.
Bardzo panu dziękuję. A tuż po informacjach porozmawiamy o tym, czy przetrwa na swoim stanowisku minister Wieczorek.